Skierniewicami a Wiskitkami mogą się utrzymywać drogowe utrudnienia, a chodzi o 401 kilometr, gdzie nadal zablokowany jest pas w stronę Warszawy.
Minęła godzina 22, program Pierwszy Polskiego Radia. Krzysztof Grzesiowski, dobry wieczór. Zapraszam na nasz wieczorny magazyn.
To może być przełom w wojnie Rosji z Ukrainą. Media donoszą, że zaplanowano spotkanie Donalda Trumpa z Władimirem Putinem. Karol Nawrocki prezydentem Polski. Za chwilę przypomnimy dzisiejsze wydarzenia. Piłkarze Lecha Poznań grają z Crveną Zvezdą Belgrad w pierwszym meczu trzeciej rundy eliminacji Ligi Mistrzów. Na tablicy wyników 2-1 dla gości. Bramki w 9. i 51 minucie strzelili Rade Krunić, a dla Lecha w 34 Mikael Ishak. Teraz trwa 71 minuta spotkania. Sport w Trójce za godzinę. Amerykański prezydent Donald Trump planuje spotkać się w przyszłym tygodniu z Władimirem Putinem, informuje New York Times. Według dziennika później miałoby dojść do trójstronnego spotkania Donald Trump, Władimir Putin, Wołodymyr Zełenski. Takie plany amerykańskiego prezydenta miały zostać ujawnione dzisiaj podczas rozmowy telefonicznej z europejskimi przywódcami. Donald Trump poinformował we wpisie w mediach społecznościowych, że rozmawiał z europejskimi przywódcami po niezwykle produktywnym spotkaniu jego wysłannika Steve'a Witkoffa z Władimirem Putinem w Moskwie. Napisał, że podczas tego spotkania poczyniono ogromny postęp. Karol Nawrocki szóstym prezydentem Polski wybranym w bezpośrednich wyborach. Pełnienie urzędu rozpoczął po złożeniu przysięgi przed Zgromadzeniem Narodowym. W przemówieniu skierowanym do posłów i senatorów m.in. zapowiadał konkretne działania.
Prezydent Rzeczypospolitej Polskiej Karol Tadeusz Nawrocki złożył przysięgę przewidzianą w Konstytucji Rzeczypospolitej Polskiej.
Tymi słowami marszałka Sejmu Szymona Hołowni rozpoczęła się prezydentura Karola Nawrockiego. W swoim przemówieniu od razu stawiał on na konfrontację z rządem.
Te wybory i 1 czerwca wysłały także silny głos suwerena do całej klasy politycznej, że dalej tak rządzić nie można.
Prezydent potwierdził, że pierwszy projekt ustawy, który skieruje do laski marszałkowskiej, dotyczyć będzie Centralnego Portu Komunikacyjnego.
Potrzebujemy wielkich i przełomowych projektów inwestycyjnych. O CPK wspominać będę regularnie.
W kwestiach międzynarodowych prezydent zapowiedział podtrzymywanie strategicznego sojuszu ze Stanami Zjednoczonymi, a także rozwój formatu bukaresztańskiej dziewiątki we współpracy z państwami skandynawskimi funkcjonującymi w NATO. Michał Fedusio, Polskie Radio.
Włoskie media dość oszczędnie komentują zaprzysiężenie polskiego prezydenta. Podkreślają, że Karol Nawrocki będzie trudnym przeciwnikiem dla premiera Donalda Tuska.
Portale dwóch najważniejszych włoskich dzienników, Corriere della Sera i La Repubblica, o zaprzysiężeniu Karola Nawrockiego nie piszą ani słowa. Popularny liberalny dziennik internetowy Dagospia ocenia, że nowy polski prezydent, wspierany przez skrajnie prawicowe Prawo i Sprawiedliwość Jarosława Kaczyńskiego, będzie poważną przeszkodą dla planowanych reform prounijnego rządu Donalda Tuska. Prawicowy dziennik Secolo d'Italia pisze z satysfakcją, że Europa znów skręciła w prawo, a prezydent Karol Nawrocki będzie mógł blokować liberalne inicjatywy rządu. Natomiast agencja ADN Kronos ubolewa, że Karol Nawrocki jest eurosceptykiem, a na dodatek zwolennikiem prezydenta Donalda Trumpa. Piotr Kowalczuk, Polskie Radio, Rzym.
Wakacje last minute z pewną pogodą w sierpniu są nadal możliwe, przekonują biura podróży. Choć Polacy coraz częściej rezerwują wypoczynek wcześniej, to oferty na ostatnią chwilę w takich krajach jak Hiszpania, Włochy, Cypr czy Portugalia są dostępne i atrakcyjne cenowo. Ekspert internetowego biura podróży Sky.pl Jarosław Grabczak mówi, że tygodniowy odpoczynek na południu Europy to koszt nieco przekraczający 2000 zł.
Malta, będąca połączeniem relaksu na plaży z bogatą historią, oferuje tygodniowe pakiety ze śniadaniem od 2100 zł na osobę. Włoskie wyspy, takie jak Sycylia i Sardynia, również stanowią atrakcyjną propozycję i na przykład na Sycylii pakiet z lotem i śniadaniem dostępny jest od 1900 zł. Z kolei na Sardynii możemy wypoczywać już od 2500 zł.
Oferty all inclusive z przelotem i pełnym wyżywieniem na południu Europy można wykupić od 3000 zł. Jeszcze zaglądamy do Poznania, gdzie Lech gra w eliminacjach do Ligi Mistrzów. Teraz 75. minuta spotkania. No i przed chwilą padła kolejna bramka. Crvena Zvezda prowadzi 3-1. Sport w Trójce o chwilę po 23. To był serwis Trójki.
Więcej informacji na portalu polskieradio24.pl.
Tej nocy zachmurzenie na ogół małe, jedynie na północy umiarkowane, okresami wzrastające do dużego z przelotnymi opadami deszczu. Na termometrach przeważnie od 10 do 12 stopni. W ciągu dnia tylko na północy miejscami słabe przelotne opady deszczu. Na termometrach będzie od 21 stopni na północy, przez 23 w centrum, do 24 na zachodzie i 25 na południowym wschodzie.
Ogłoszenie społeczne.
Są słowa, których niektóre dzieci nigdy nie usłyszą. Jak było w szkole? Zjedz chociaż warzywa, dobrze? Chodź, poczytam ci. Nie usłyszą ich, bo czasami dzieciństwo przerywa śmierć. Fundacja Gajusz dba o każde dzieciństwo, nawet najkrótsze. www.gajusz.org.pl.
Ogłoszenie społeczne.
Trójka. Program Trzeci Polskiego Radia.
Media Expert.